Maksymilianku? A ty będziesz długo gotował? Będziesz długo gotował? Będziesz długo gotował? Nie? Aha. A to po co tyle ci garczków? Nie wiesz. Ej, dzichu gotujemy coś? Co nam dzisiaj gotujesz? Co gotujesz dzisiaj? Nie? Długo będzie trwało? Długo trzeba czekać? Nie, <grym _> <grym _> Nie <grym _> trzeba długo. <grym> Nie, makaro będzie.